Mężczyzna dowiedział się o tym mściwym duchu od swojej siostry kilka godzin przed jej śmiercią. Była to dziewczyna o martwych, czarnych, zawsze zapłakanych oczach. To coś poruszało się w ogóle nie ruszając nogami i śledziło swoje ofiary do ich domów. Jeśli nie byłeś świadomy, że podążało za tobą, to w chwili twojego powrotu do domu rozlegnie się pukanie do drzwi. Jedno stuknięcie przyszło po twoją skórę, której użyje do przykrycia swojego gnijącego ciała. Dwa stuknięcia przyszło po twoje mięśnie, dzięki którym będzie zgrzytać zębami. Trzy stuknięcia przyszło po twoje kości, z których zrobi noże do zabijania swoich ofiar. Cztery stuknięcia przyszło po twoje serce, które będzie nosić na szyi na łańcuszku. Pięć stuknięć przyszło po twoje zęby, które wypoleruje i schowa do pudełka. Sześć stuknięć przyszło po twoje oczy, którymi zobaczy twarze twoich najbliższych. Siedem stuknięć przyszło po twoją duszę, którą pożre w całości. Nie możesz odejść z tego świata, dopóki jesteś w jej żołądku. Będzie to powtarzać przy każdych drzwiach lub lustrze, które stanie jej na drodze do ciebie. Możesz próbować jej uciec, ale jest szybsza niż najszybszy człowiek. Jeśli opuścisz swój dom, gdy będzie pukać, to następnym razem, gdy cię dopadnie, nie będzie już taka miła.